Telewizja Kopernik. Twój styl życia.
Port lotniczy Olsztyn-Mazury to jedna z największych inwestycji realizowanych przez samorząd województwa warmińsko-mazurskiego. Nam udało się zajrzeć w te części terminala, do których na co dzień wstęp będą mieć wyłącznie pracownicy lotniska.
Gdzie jesteśmy, panie dyrektorze? Co to za pomieszczenie?
No to jest pomieszczenie techniczne praktycznie przed sortownią bagażu, stąd przechodzi wszystek bagaż, który zostaje nadawany przez pasażera. On przechodzi z check-inu, czyli z odprawy biletowo-bagażowej, tutaj do tego pomieszczenia, gdzie jest sprawdzany pirotechnicznie. To jest wielostopniowa kontrola pirotechniczna. Pierwszy stopień to jest, że maszyna sama decyduje, że nie ma nic podejrzanego. Potem decyduje operator sprzętu, który może sobie cofnąć, jeszcze raz zobaczyć, obrócić ewentualnie z innej strony zobaczyć, a jeżeli zajdzie taka potrzeba, że ma wątpliwości, to prosi pasażera i przy pasażerze jest sprawdzany ten bagaż ręcznie.
To to miejsce, panie dyrektorze, dostępne co dla wybranych tylko i wyłącznie?
Dla VIP-ów. Salonik VIP-owski to jest, tak. Te osoby, które są odprawiane jako VIP-y, to przechodzą przez to pomieszczenie.
A co to za miejsce, panie dyrektorze?
Pomieszczenie dyżurnego operacyjnego portu lotniczego. Pomieszczenie to jest z widokiem na obydwa podejścia. No i pełna elektronika, bo tu się większość systemów portu lotniczego zbiega. I stąd podejmuje decyzje operacyjne.
Czyli dużo maszyn, ale decyzję podejmuje człowiek mimo wszystko.
<laughs> Zawsze człowiek, nigdy nie maszyna.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.